Dzień dobry Państwu, witam Was bardzo serdecznie na kanale Emwik w ten słoneczny i poranny dzionek.
No nie taki słoneczny, bo żeś żaluzję zasłonił.
Tak, bo świeci mi po mordzie.
Zasłonił.
<laughs> Słuchajcie, dzisiaj w planie jedziemy do Action, ale niestety to będzie trochę dłuższa podróż, bo u nas w miejscowości nie ma tego sklepu, więc będziemy musieli jechać do innej miejscowości. Także zrobimy małe zakupy i zobaczycie haul zakupowy z Action. No, także pamiętajcie o subskrybowaniu tego kanału, zostawieniu lajków, komentarzy. Witamy Was po pół roku chyba, nie wiem ile, ale długo trwało nagranie nam kolejnego vloga, zmontowanie tego poprzedniego w sensie.
Nie.
Także co, no lecimy. Kawusia zaparzona, smacznej kawusi. Pozdrawiam pracusi. Co, lecimy, nie? Lecimy z tematem.
Widać, kto jest biedny.
Widać kto... Myjemy zębowo.
I co, kochani? Ząbki myte. <clears throat> Śniadanie zjedzone. Nie pokazywaliśmy wam tego. Ale co? Wika się będzie malować. Ja idę ogarnę samochód. Czekamy jeszcze na pieniądze, bo przelewu nie miałem w piątek. Dzisiaj będzie, tylko nie wiem o której. I co? I ciśniemy do Action pomału. Wiadomo, się jeszcze stankować i tak dalej. Ale to już takie sprawy, które was nie obchodzą, nie? Także... Ty, ale ładne tło w ogóle, nie? Zobacz. Yeah, welcome to my crib. Dobra. Widzimy się na oficjalnym malowaniu Wiktorii.
<laughs>
Mam jakiegoś łoniaka w mordzie. To pa!
Ludzie, nie będzie oficjalnego malowania, po co mam to widzieć? Może trochę tylko pokażę. Co on gada w ogóle? Nie słuchajcie go czasami, jak coś powie, to... Pianka tym razem inna, bo tamta mi się skończyła. Ale też jest git, polecam.
Rio. Nie złazić.
No tak.
Już spokój.
Tak średnio się wyciska, ale okej. Tak postanowiłam trochę pogadać. Dlaczego nagrywamy te vlogi? Otóż w sumie z nudów.
Chodź.
Dla fana.
Chodź. Chodź tu.
Nie jesteśmy influencerami, nie jesteśmy Andziaks i Luka. I nie będziemy. Tylko jest prawda. Ale sobie nagrywamy tak dla fanu. Teraz trzeba trochę posprzątać, bo jest tu trochę brudno. Także widzimy się, jak posprzątam. Już ogarnięte, a teraz będziemy się malować. Jezu, jest to cukrowe i wszędzie później jest cukier. Ale polecam bardzo to. To, co pokazywałam. Kuźwa, wszędzie cukier. Nie będę nagrywać, jak się maluję. Pokażę już się skończona, jak już się będziemy ubierać. Także do zaraz.
No i dobra, my już ogarnięci, ubrani, pomalowani. Emil jest na dworze, coś ogarnia w samochodzie. No i zaraz będziemy się zbierać i wyruszać. Oczywiście Lakuś zostaje w domu, nie bierzemy go. Także do zaraz.
Cześć! Cześć, Lakuniu! Cześć! Cześć! Cześć, wróciłem! Wróciłem, chodź tu, cześć mama tutaj. Moski. Oj, tak, bardzo lubię. Ogarniałem samochód, moi drodzy. Musiałem podpompować opony, podolewać olejów. Generalnie dziwiłem się, gdzie są moje bluzy. Wszystkie bluzy zostawiłem w samochodzie. Było z 4 bluzy chyba, bo czasami jest tak, że w robocie gdzieś tam rzucę albo do roboty i oczywiście ja jak to ja sobie zapominam. I co? Podpompowałem opony, bo było niskie ciśnienie. Powlewałem wszystkie te płyny, co trzeba powlewać, głównie do silnika. Co jeszcze zrobiłem? Kopaki przyczepiłem, bo ja bez przednich kopaków ciągle jeździłem. No nie oszukujmy się, brzydko to wygląda. Oczywiście na trytytki. <laughs> Co trytytka sklei, żadna siła nie odklei. I co? Ogarnąłem trochę w środku i samochód jest gotowy do podróży. A co teraz robię? Wygrzebuję sobie brud spod paznokci, bo się upierdzieliłem. Także co? Zaraz się ogarniemy. Wiktoria jest ogarnięta, samochód ogarnięty. Nie wiem, czy się przybiorę. Prawdopodobnie nie. Tak jest git. Jest ciepło na dworze i zaraz będziemy jechać do Action. Zobaczycie nasz haul zakupowy, co tam kupiliśmy. Także co, widzimy się w trasie. Jedziemy do Action.
My już nie nagraliśmy zbyt dużo, bo nie było co nagrywać nawet. Jedziemy teraz do Rossmanna i do Pepco, bo w Action niczego takiego nie było ciekawego.
Szczerze, rozczarowałem się tym Action trochę.
I nic takiego nie kupiliśmy.
No, ale i tak pokażemy, i tak pokażemy.
Także no. My już po zakupach jedziemy do domu i pokażemy wam, co kupiliśmy.
Kochani, akurat pomęczeni, najedzeni. Smacznego maczka. I widzimy się w domu. Haul zakupowy. Let's go. To co, zaczynamy. Mamy wielką torbę, nie będziemy jej dźwigać.
Tak.
Ale co, zaczynamy.
Nie wszystko jest z Action. Niektóre rzeczy byliśmy jeszcze w Pepco i w Rossmannie.
Tak.
Ale pokażemy całość, co kupiliśmy.
Trochę się nazbierało. Haul zakupowy po prostu. Let's go. Pierwsza rzecz.
Dobra, pierwsza rzecz to jest taki zestaw do Czesania psów, wyczesywania. Nie wiem, jak się sprawdzi, ale wydaje się solidne.
Szczotka jak szczotka tak naprawdę.
Tak, dwustronna. Będziemy testować, to się dowiemy, ale kupiliśmy, kosztowało to 14 zł, więc myślę, że się opłaca. Będziemy testować, wydaje się solidna. Także to jest pierwsza rzecz.
Dobra, drugą rzecz to wyjmę może tą, bo mam pod ręką. Kupiłem sobie bidon taki, on jest metalowy w środku, jakby to jest bidon termos, można powiedzieć, nie? O to mi chodziło, bo jak gdzieś, nie wiem, gorąco jest, to się wrzuci zimną wodę, lód i tak dalej. Mamy słomkę, czarną oczywiście. W ogóle pokrywka ma taki czopek tutaj, żeby zaczopować, nie? I tu otwarcie, jakbym chciał pić, o tak, z gwinta, a nie ze słomki. Także wydaje mi się, że jest to w miarę spoko. Tak, lecimy dalej, moja droga.
Kolejna rzecz.
Jezus Maria, Jezus Maria. O mój Boże, o mój Boże.
Jezu, lakusia, taka zabawka.
<laughs> Ze Stitchem, gryzak dla niego.
I ona piszczy. Odepniesz te i mu dasz? Bo on już nie może trzymać.
Już sekundę.
Jeju, jeju, zabaweczka.
Jakoś, masz, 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 na łóżko mu rzucę.
No. Dobra.
Okej.
Bawi się teraz tą zabawką. Mamy spokój przynajmniej od dzieciaka.
Dobra, co mamy tam dalej? Wyciągaj. A, udo! Udo! O!
Przepraszam.
W robocie trochę squat challenge robiłem, bo wybierałem wodę ze zbiorników i mnie tak uda bolą.
Dobrze, kolejne co mamy to jest Pepco. Za 30 zł.
Ładny, podoba mi się.
Taki jesienny kocyk, jest bardzo mięciutki.
On jest w grzybki, jakieś dynie, jakieś takie...
Tu ma takie farfocle. Tak, także taki pattern to jest.
Tak, bardzo ładny.
Grzybki, nie grzybki. Takie tutaj nie widać tak dobrze.
Derwe Bob. Ej, ale się sypie z niego. Leni się, leni się.
Sypie się? <gasps> Faktycznie.
No, ale dobra, to może go wyprać i będzie git.
No dobra.
Ale ładny jest, podoba mi się.
Tak, ale jest ładny.
Tutaj macie wzór.
Ja już pokazałam.
A, <laughs> dobra.
No dobra, także to jest kolejna rzecz.
Dobra, ja wyjmę tą rzecz, bo chce mi się pić. Kupiłem w... Gdzie ja to kupiłem?
Cześć, masz swoją zabawkę.
W Action.
W Action, tak, w Action.
Kupiłem jakieś Arizona Mango Punch Fruit Juice Cocktail. To nie jest napój energetyczny, tylko napój smakowy. Mam nadzieję, że to nie jest alkoholowy, bo nie wiem, chciałem spróbować na testa wziąć, ale nie ma.
Pokaż.
20% fruit content. Nie, nie, zawiera cukry, substancje słodzące. Nie, dobra.
Orzeźwiający napój z owoców.
No to moi widzowie, żeby nie było, to jest napój, żadne tam... Boże jedyny, tyskie. Ja sobie otworzę, bo chce mi się pić. O, pach, testujemy na wizji. O Jezu!
Pokaż, jak pachnie.
Uuu, pachnie to jak jakiś tymbark, sok owocowy, mango jakieś takie. Ładnie pachnie. Ja się nie napiję, bo nie mogę cukru, więc się nie napiję tego. Ale podejrzewam, że smaczne.
Powiem wam tak. Nie jest to gazowane. Myślałem, że jest gazowane. To smakuje. Wyobrażam sobie, że tak jakiś tymbark może ewentualnie smakuje. To jest po prostu sok o smaku mango. Dobra, ale wolałbym gazowane.
Dobra, <clears throat> kolejna rzecz. Lusterko. Identyczne lusterko, jakie ktoś mi zbił, ktoś mi zepsuł całe, więc odkupił ktoś. One kosztowało, nie pamiętam ile nawet. 17 zł, 18, nie pamiętam.
Niedużo.
Ono świeci, LEDowe, ładne, fajne lusterko, duże.
Jak generalnie jak ono stoi, możecie je obracać o 180 tak w pionie, nie? To jest akurat spoko. Co mamy dalej? Kupiliśmy sobie karty do gry, dwa deki, bo my często gramy w Remika.
W remika.
I plus jest taki, co mi się mega podoba, w sumie to mogę zerwać. Aha, no żem zerwał. Dobra, to ty weź kolejną rzecz, ja opowiem. Co mi się w tym podoba, to to, że mamy pudełko na te karty, moi drodzy. To jest w tym super. A Wika wyjęła kolejną rzecz.
Tak, bo my mamy kilka talii w domu kart, bo często gramy sobie, ale wszystkie gdzieś pogubione, rozwalone, bo pudełka były też rozwalone, w sensie te opakowania takie papierowe. I jak zobaczyliśmy, że są karty w pudełku na karty i to jeszcze dwupak, gdzie my gramy właśnie w remika, gdzie potrzeba dwóch talii, to wzięliśmy, ile to kosztowało? 4-5 zł.
Takie karty zwykłe, z tyłu jedyne, nie wiem czy są...
Plastikowe. Są plastikowe, bo to widać.
No, jedyne czym się różnią to tyłem, ale pudełko prezentuje się tak. Oj, sorry. Ma dwie komory, więc idealnie zmieści się jedna cała talia i druga cała talia.
Dwie.
Fajne zamknięcie, mięciutkie. Spoko, dla nas spoko. Odkładam na bok i się muszę napić.
Dobra.
Zdrówko, kochani. Pamiętajcie o subskrybowaniu kanału, zostawcie like, komentarz i piszcie pytania do Q&A.
Kolejna rzecz. Taki porcelanowy pojemnik na jakieś... No my tu będziemy chować jakieś cukierki, słodycze w razie spadku cukru. Bo jak kupujemy, no to one się walają nam tutaj po pokoju i...
A jak są w lodówce, to dzieci zjadają.
Więc musimy to mieć po prostu przy sobie, w razie W dla mnie, a tak to będzie przynajmniej w takim uroczym pojemniczku.
Ej, głęboki on jest, pojemny. Żurek można z niego pić. Może on jest do żurku?
Bardzo ładne.
Nie wiem.
Bardzo ładne, naprawdę.
Spoko, no spoko.
Jestem zadowolona.
Co?
Ile to kosztowało?
Z 5 zł.
To gdzie jest 5? Z 20, to jest porcelanowe.
No to nie wiem.
20, znaczy porcelanowe, no chyba tak. 20 albo 30 zł. Nie pamiętam.
Dobra, ja pokażę dwie rzeczy, bo jeszcze troszkę tego mamy. Dobra, mamy tak. Moam, Mamba Moam.
A to właśnie do tego.
To właśnie do tego kupiliśmy. Także tak to wygląda.
Bo nie mogliśmy znaleźć jakichś cukierków takich.
Normalnych, nie?
Wzięliśmy gumę po prostu.
I kupiliśmy jeszcze patycki. Nie wiem, czy widać. Takie, że je się wyciąga z tego, z pakowania. Wsadza się o tutaj w ten słoiczek i one pachną.
One pachną.
No fajny bajer w sumie.
Kupiliśmy jeszcze maseczki. W Rossmannie z Isany.
Dla mnie peel off jedna i nawilżająca, bo mi strasznie skóra z twarzy schodzi.
Peel off.
A mi się to nie podoba w ogóle.
Także tyle maseczek kupiliśmy. Ogólnie to ja miałam kupować sobie jeszcze maseczki w płachcie, ale nie chciało mi się już myśleć i czytać składów i tak dalej. Byliśmy zmęczeni, już jest późno, więc kupiliśmy tylko te, które są sprawdzone, przez nas lubiane i tyle. Może jutro zajedziemy i sobie więcej kupimy, nie wiem.
Wika, wiesz, że teraz ludzie będą pisać, że kupujemy z Isany, bo jesteśmy biedni.
Ale z Isany są fajne rzeczy.
Ale ludzie...
I tanie. To niech piszą, bo jesteśmy biedni, wysyłajcie donaty, to nie będziemy biedni, tak? Z Isany też szampony przeciwłupieżowe, ale one... Ja jestem po szkole fryzjerskiej, ho, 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 więc trochę się znam. One bardzo dobrze oczyszczają skórę głowy i nie przyzwyczajają skóry głowy do siebie. Także po nich nie będzie Wam się przetłuszczać, nie będzie Wam się suszyć, nie dostaniecie łupieżu. To są idealne i można je stosować non-stop, bo jak kupujecie inne szampony, to je możecie stosować miesiąc. Jak zmienicie na przykład na inny, to skóra głowy jest przyzwyczajona do tamtego szamponu i zacznie Wam mieć problemy po prostu. A po tych szamponach nie ma żadnych problemów. Są super i są tanie.
Kupiłem sobie dwa szampony do mycia też z Isany, bo są tanie. Tym się myłem chyba. Nie, nie, tego nie miałem i tego nie miałem. Kupiłem na próbę, a Wika ma jeszcze... Tu ci wyjąłem, żeby...
A ja zawsze kupuję i to różne te z Isany, bo one tak ładnie pachną i są tanie.
No.
Więc ja zawsze kupuję sobie ich, kupuję ich dużo, różne zapachy, żeby po prostu sobie mieć, bo dla mnie rewelacja, tanie, po co przepłacać, no kurde.
Po co przepłacać? Jak myję, no to...
A są świetne, po prostu.
U mnie też to... Znaczy...
Kto co woli, kto co woli. Jedni wolą z Adidasa, z jakiegoś Pumy, coś tam. Ja zacząłem kupować te przykładowo z Isany i nie narzekam. Umyją wam dupę, umyją wam dupę, więc no. I co?
Dobry skład mają, nie są jakieś nie wiadomo jakie.
Mi się najbardziej szczerze podoba to, bo na to polowałem.
Także
A śmieszne, ja wam powiem, bo ja na to polowałem długo. Byłem w Kauflandzie, byłem wszędzie. Wiecie, gdzie znalazłem w dobrej cenie za 23 zł? W Rossmannie. W Rossmannie.
była, tak,
Czajcie to?
była promocja z 80 zł na 23. Więc biegnijcie do Rossmanna teraz, żeby to kupić.
Nie, był taki cały błękitny, ale z tymi wzorami mi się cholernie podoba.
Były różne, ale może to nie jest oryginalny ten Stanley czy jakieś tam inne, ale warto. Super przytrzymuje zimno, ciepło. Ja też mam taki, mogę nawet pokazać. Także super.
Mi głównie nie chodzi o to, żeby jakby on tam trzymał, Boże, żeby nie był oryginalny czy co. Mi głównie chodzi o to, żeby się sprawował, żeby był po prostu dobry. Czyli trzymał zimno, bo przykładowo jak Wika miała, wlała sobie zimną wodę, dodała kostki lodu i to przez cały dzień się trzymało. Woda była zimna. Jak się złapało tak termos, to nie było czuć, że zimna, a jak się piło wodę, była zimna.
I o to chodzi.
Tak w drugą stronę. Herbatki se zaparzyć, kawusi se zaparzyć, czy coś takiego. Też będzie trzymać.
Kawę w takim dwulitrowym.
We 2 litry kawy, hell yeah. O, proszę bardzo, metal. No. Słuchajcie, my idziemy z Lakim na spacerek.
Już słucha.
Będziemy się z wami żegnać. Jeszcze coś tam nagramy na koniec.
Nie, już chyba nie. Żegnamy się teraz.
To w takim razie komentujcie, subskrybujcie, zostawiajcie lajki. Ja się zabieram do montowania i widzę, że nasz vlog tamten poprzedni coś tam idzie pomału. Rozkręcamy się, rozkręcamy się, kochani. Pamiętajcie, pytania na Q&A.
Mówiłam wam rano, że nie jesteśmy Andziak z Luką.
Właśnie.
Ale możemy się nimi stać.
Właśnie, dzięki wam. Dajcie blika na hotel, bo mieszkamy w przytułku dla bezdomnych. Pa.